No witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani, zauważcie, że mamy wiosnę już. Mamy koniec stycznia, a przyszła wiosna. Niebezpieczna pogoda. Bardzo niebezpieczna pogoda. Dla upraw to jest bardzo zła pogoda. Bo jest bardzo ciepło, jest godzina dziewiąta. Mamy stopni dziesięć już. A w najbardziej nagrzanym miejscu, gdzie to słońce jest cały czas, jest ponad dziesięć stopni. Dla kur oczywiście to jest jak najlepsza pogoda. Kury się wtedy szybciej i lepiej niosą. Ale z roślinami już trochę gorzej, bo wszystko się pobudzi. Będzie im coraz cieplej. A tu nagle trach w nocy przyjdzie przymrozek. Tutaj mamy jabłoneczkę młodą. Na szczęście ona jeszcze się nie wybudza. Tutaj jest troszkę starsza. No tu już wygląda tak to troszkę inaczej. Ale mam nadzieję, że się tutaj nic takiego nie wydarzy. I że na pewno te temperatury nie będą aż tak mocno się zmieniać, bo to jest to jest najgorsze. No, do środka. Wylatują skurkowane.
Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to aby się tylko kwoki nie zaczęły robić z tego wszystkiego. No pogoda naprawdę jak w kwietniu. Kwiecień. Końcówka marca. Popadało w nocy. Czy jest tak czysto bardziej? Wydziobały całkowicie trawę. Nie ma nic. No jestem bardzo ciekawy, czy coś w ogóle odbije tutaj. No zobaczcie, jak słońce świeci. Troszkę wiaterek się pojawia, ale, ale nie ma tragedii. Także jestem bardzo ciekaw, co nam luty przyniesie, bo mówią o temperaturze bardzo takiej yy, siedem stopni właściwie utrzymuje się przez cały, cały yy, miesiąc. siedem osiem stopni tak gdzieś się utrzymuje. Zobaczcie, kury wszystkie prawie wylecą, te co lżejsze. No tak, tylko później się jajka pojawi. Mhm. Jajka się pojawiają i one nie mają gdzie znieść tych jajek. Bo niestety kury głupie. Wiedzą, jak wylecieć, ale nie wiedzą, jak wrócić. No już, już. To nie czas na to. Nie czas! Psy mi pomagają naganiać, jak wiecie. Ej! Nie czas teraz! Kora! Także luty ma być po prostu też ciepły, ale z większą ilością opadów. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo zgniła pogoda i wilgotna, bo to akurat nie służy kurom. Dobrze, do zobaczenia wam wkrótce.